Przed nami wyjątkowy rok. Rozpoczynamy świętowanie 80-lecia powstania Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Ale również 40 lat utworzenia w Bydgoszczy Akademii Medycznej, która 20 lat temu połączyła swoje siły z UMK.
Świętować będziemy pod wspólnym jubileuszowym znakiem symbolizującym ważne dla nas rocznice 20, 40 i 80 lat.
Budowany od lat wysoki poziom naukowy i artystyczny oraz współpraca naukowa uniwersytetu przyczyniły się do tego, że otrzymaliśmy status jednej z 10 uczelni badawczych w Polsce.
Na początku naszej działalności rekrutowaliśmy na blisko 20 kierunków studiów. Obecnie oferujemy ich prawie 120, a dzięki konsorcjum IUFE i programowi Erasmus studentki i studenci mogą kształcić się w uczelniach na całym świecie.
Budujemy UMK jako otwarty, różnorodny i nowoczesny uniwersytet europejski, oddziałując na gospodarkę, kulturę i społeczeństwo.
Z okazji jubileuszy przygotowaliśmy dla Państwa wiele wyjątkowych wydarzeń naukowych, kulturalnych, ale nie tylko. Już dziś zapraszamy całą wspólnotę akademicką i wszystkich sympatyków uniwersytetu do wspólnego świętowania.